Zadebiutowało w ubiegłym tygodniu w Early Accessie. To jest nowa gra twórców Oriego, dwóch części serii Ori, czyli Metroidvanii, tych z uroczym bohaterem, który wszyscy kochają. No i tej nowej gry już wszyscy nie kochają, bo ma parę problemów wieku dziecię-, dziecięcego, typowych dla niektórych premier w Early Accessie. Głównie chodzi o optymalizację, ale są też takie problemy mm, bardziej związane z systemami obecnymi w grze. No ale zacznijmy od tego, że jest to gra z widokiem od góry, trochę jakbyście grali w Diablo, ale gameplayowo to w ogóle nie jest Diablo. Gameplayowo to jest bardziej, bardziej czuć tu inspirację Souls-like'ami, czyli szczególnie jak zaczniecie walczyć po raz pierwszy z kimś, no to poczujecie, że jakby kamera była T P P, to mógłby być typowy bardzo Souls-like. Przy czym jest trochę łatwiej niż w Souls-like'ach, bo tak jak znowu mówiłem na plusie też o tym, nie ma tu na przykład takich kar za śmierć, czyli nie tracimy doświadczenia, kiedy umrzemy, chyba że tam założymy jakiś specjalny pierścień, który daje nam jakiś super bonus, ale na przykład karą jest to, że tracimy doświadczenie, ale to nie liczę tego jako mechanikę, bo to jest jakby specyficzne do przedmiotów konkretnych. I też wrogowie się nie odradzają. To jest taki ciekawy system, że jak wracamy po paru dniach do jakiejś lokacji, to ona się trochę zmienia, że jest tam inny lud i inni wrogowie się w ogóle wprowadzają, bo na przykład wytępiliśmy potwory, to potem w tej lokacji są jacyś żołnierze innej obcej frakcji czy coś takiego. No, ale nie ma tak, że umieramy i nagle wszyscy wrogowie na mapce się odradzają, więc to też jest w sumie łatwiejsze niż w Soulsach typowych do obycia. Um, no i tak, walka jest bardzo przyjemna, bardzo satysfakcjonująca. Ja gram buildem na siłę, bo nie mogłem grać w sumie innym buildem, ponieważ to też jest wada drobna tej gry, że nie, nie mamy tu na początku wyboru broni ani statystyk. E, po prostu budzimy się na plaży, bo prolog jest na, na, na okręcie. Budzimy się na plaży i em, znajdujemy pierwszą broń w skrzyni, to jest losowo dobrana broń, więc jeżeli chcecie od początku grać powiedzmy dwoma sztyletami, a znajdziecie miecz dwuręczny, no to sobie nie pogracie dwoma sztyletami, więc naturalnym rozwojem jest raczej to, że inwestujemy statystyki w te punkty jakby atrybutów, żeby pasowały do broni, którą znajdziemy, co mi się trochę nie podoba, bo ja sobie lubię planować buildy w grach tego typu, żeby no po prostu mówię sobie od początku, gram dziś mieczem dwuręcznym, tym buildem i tą postacią chcę grać i, i tak dalej, a tak tutaj nie można, więc może to zmienią. Walki z bossami są świetnie zrobione, w ogóle wszystko jest tu pięknie animowane, ta gra też jest graficznie bardzo imponująca. To jest taki, jakbyśmy patrzyli na taką mroczną baśń, szczególnie w cutscenkach to wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. I też fabuły jest tu sporo, to, więc to też to nie jest typowy Souls-like pod tym względem, bo fabuły jest naprawdę dużo, są ciekawe postacie, są ciekawe wątki związane z tajemniczymi planami e, czy złego królestwa, czy nie złego królestwa, czy złego króla, czy nie. Jest zła inkwizycja chyba na pewno, która coś chce zrobić na wyspie, na której jesteśmy, gdzie panuje dziwna plaga, ale jest, są wątki jakiejś tam walki takiej politycznej, ale też bardziej takie um, tajemnice związane z pochodzeniem tej plagi i tak dalej, więc jest ciekawie, są fajne, fajne postacie. Um, no i, no i, no i spoko ogólnie, spoko ogólnie, tylko że niszczą przedmioty, kiedy ich używamy, co jest dla mnie minusem.
E, I na przykład kiedy ścinamy drzewo, to niszczy nam się kilof, a nawet topór, bo toporem się ścina drzewa, a nie kilofem, e, więc to też jest trochę irytujące. Um, I druga, druga wada to jest taki system rozbudowy miasta, bo po prostu, żeby rozbudowywać miasto, musimy wychodzić poza miasto na, nie po to, żeby wykonywać misje związane z walką, tylko po to, żeby zdobywać drewno, jakieś zasoby, jakieś miedź, czy inną stal i tak dalej, a ja nie po to gram w gry tego typu, żeby chodzić z kilofem i kopać skałki. Po prostu może to jest związane z tym, że za dużo grałem w survivale ostatnio. Jak gram w coś, co nie jest survivalem typowym, to no nie lubię takich elementów w grach. Jak już to ma takie elementy, to niech to już będzie typowy survival, a to typowym survivalem nie jest. To jest bardziej jednak gra nastawiona na walkę, więc trochę mi ten system nie pasuje. Zobaczymy, czy to zmienią, czy nie. E, może tak, to jest early access. Już sporo patchów wprowadzili, już trochę poprawili nawet ten system zniszczalności przedmiotów, e, więc będzie tylko lepiej. E, w planach twórcy mają jeszcze co-op i dodanie nowej mapki i potem chyba premiera pełnej wersji, zakładam, że będzie na początku przyszłego roku, albo no zakładam, że najwcześniej na początku dwa tysiące dwudziestego piątego. Także em, dobra gra, ale wymagająca jeszcze jakichś tam szlifów i poprawek.